Dzień dobry, witam wszystkich. W końcu dotarł mój nóż, który zamówiłem osiem miesięcy temu pana Grzesia Prządka. Dobrze mówię? Tak, Grzegorz Prządka. Tutaj dał nam, to jest nóż N S jeden, nóż survivalowy numer jeden. Tutaj dał nam wizytówkę i taką karteczkę. Nóż survivalowy numer N S jeden. Niebawem będzie test tego noża. Tu ma ktoś numer do pana Grzesia, jakby chciał zamówić. Robi mniejsze oczywiście noże. O, paragon. A teraz sam nóż. Wszystko robię jedną ręką, trochę trudno, ale... A! No jest wielki, naprawdę trzeba to przyznać. Mamy krzesiwo. No taki, no taką gumkę. Kurczę, jedną ręką. Naprawdę masakrycznie się to robi. Ale musicie mi wybaczyć. Krzesiwko ładnie. Takie jest mikarta chyba nawet. Zrobione z mikarty. Wkładamy i gumką zabezpieczamy. A nóż sam wygląda tak. No jest wielki. Faktycznie można powiedzieć, że to jest nóż survivalowy. Wygodnie leży w ręce. Niedługo będzie test na moim kanale, może nawet w ten weekend coś nagram. Tylko jakie mam zastrzeżenia? Nie wiem, czy ktoś może mi powiedzieć, bo jak ktoś ma też noże N S jeden. Tutaj widzicie ten plastik? A w tym miejscu się rozchodzi. Ale może... O. A może to jest celowo zrobione, żeby nóż się chował. Dla porównania wezmę nóż S I cztery i zobaczycie wielkościowo.
Mamy S I cztery. Jest dużo, dużo większy. Naprawdę ten nóż N S jeden wygodnie leży w ręce. Przyjechał dosyć ostry już, ale jeszcze go po swojemu trochę podostrzę. I to będzie mój właśnie główny nóż survivalowy, bo mogę nim zastąpić i sikierkę, nóż, no nawet saperkę. Wszystko możemy tym nożem zrobić. Rąbać, batonować. Jest naprawdę ciężki, chyba około pół kilograma waży. I go tu do pochewki wkładamy. Zapinanie do pasa mamy z takiego czegoś. No taki rzep. Nie wiem czy, szczerze, nie wiem czy to na dłuższą sprawę zda egzamin, ale dla kogoś, kto będzie chciał oszczędzać ten rzep, to bez problemu możemy pasek już przez to przeciągnąć. Sobie krzesiwo zabezpieczymy. O, i tak wygląda nóż N S jeden, a tak S I cztery. No jest kolosalna różnica we wadze i w samym, oczywiście już w samych parametrach wysokości i szerokości. Rękojeść z mikarty, tu mamy wybijak do szyb. W niedzielę przeprowadzę sobie test w lesie. Tutaj jakaś powłoka widzę jest naniesiona, ale podejrzewam, że przy kilku użyciach ona zejdzie. Niebawem będzie filmik i go trochę potyramy, zobaczymy, czy jest tego warty.